Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Związek Radziecki. Od miesięcy przywódcy radzieccy odrzucają ostrzeżenia państw zachodnich o gromadzeniu się wojsk niemieckich wzdłuż zachodniej granicy. W związku z tym, gdy dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy wraz z państwami osi dokonują inwazji na Związek Radziecki, osiągają niemal całkowity efekt zaskoczenia taktycznego. Znaczna część radzieckich sił powietrznych zostaje zniszczona na ziemi, a armie radzieckie początkowo ponoszą klęskę. W miarę jak armia niemiecka posuwa się w głąb terytorium Związku Radzieckiego, za żołnierzami podążają oddziały S S i policji. Jako pierwsze przybywają Einsatzgruppen, nazistowskie mobilne szwadrony śmierci, które przeprowadzą masowe egzekucje Żydów, komunistów i innych osób uznanych za niebezpieczne dla ustanowienia długotrwałej niemieckiej władzy na terytorium Związku Radzieckiego. dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy zajmują Charków, jedno z największych ośrodków przemysłowych Związku Radzieckiego. W przeddzień okupacji miasto liczy około półtora miliona mieszkańców, a do czasu wyzwolenia Charkowa w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przeżyje mniej niż dwieście tysięcy osób. Wśród niemieckiego personelu w mieście znajduje się człowiek, który specjalizuje się w ładowaniu kobiet i dzieci do furgonetek gazowych oraz wymuszaniu na radzieckich cywilach fałszywych zeznań za pomocą tortur. Nazywa się Reinhard Retzlaff. Reinhard Retzlaff urodził się w tysiąc dziewięćset siódmym roku w Berlinie, który wówczas należał do Cesarstwa Niemieckiego. Ukończył szkołę średnią, a kiedy Adolf Hitler doszedł do władzy w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku miał dwadzieścia pięć lat. Jednak w przeciwieństwie do milionów Niemców nie wstąpił do partii nazistowskiej. Od lat dwudziestych dwudziestego wieku główne cele ruchu nazistowskiego obejmowały zniszczenie Związku Radzieckiego siłą militarną, trwałe wyeliminowanie rzekomego zagrożenia komunistycznego dla Niemiec oraz przejęcie najlepszych terenów w granicach Związku Radzieckiego jako Lebensraum, czyli przestrzeni życiowej, dla długoterminowej kolonizacji niemieckiej. Hitler wierzył, że Niemcy muszą podbić te tereny i zasiedlić je swoimi obywatelami, aby niemiecka rasa wygrała nieustanną walkę o przetrwanie między rasami. Naziści twierdzili, że to Żydzi stworzyli bolszewicki komunizm i wykorzystują go do zdobycia dominacji nad światem.
W związku z tym często nazywali komunizm judeobolszewizmem, twierdząc, że jest on żydowskim spiskiem wymierzonym w Niemcy. Naziści postrzegali podbój Związku Radzieckiego jako niezbędny krok w kierunku zniszczenia wpływów żydowskich na świecie. Uważali również, że Słowianie i inne grupy etniczne w Związku Radzieckim były rasowo gorsze i z natury wrogie niemieckiej rasie. Przez pierwsze sześć lat rządów hitlerowskich propaganda nazistowska zaciekle atakowała Związek Radziecki, a Hitler prywatnie wielokrotnie mówił o przyszłym konflikcie. Niemniej jednak w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku nazistowskie Niemcy rozpoczęły tymczasową strategię współpracy z Związkiem Radzieckim. To tymczasowe odstępstwo od dotychczasowej polityki odzwierciedlało taktyczną decyzję Hitlera, by zabezpieczyć wschodnią flankę, podczas gdy Niemcy niszczyły Polskę i pokonywały Wielką Brytanię i Francję. Przed wybuchem wojny Reinhard Retzlaff był zastępcą kierownika do spraw dystrybucji gazety we Frankfurcie. Druga wojna światowa rozpoczęła się pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy Niemcy napadły na Polskę. Polska znalazła się w sytuacji wojny na dwa fronty, gdy siedemnastego września została zaatakowana od wschodu przez Związek Radziecki. dwudziestego ósmego września Warszawa oficjalnie poddała się Niemcom, a dzień później, zgodnie z tajnym protokołem do Paktu o nieagresji, Niemcy i Związek Radziecki dokonały podziału Polski. W niedzielę dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku pod kryptonimem Operacja Barbarossa nazistowskie Niemcy najechały Związek Radziecki, swojego sojusznika w wojnie z Polską. Bitwa o Charków rozpoczęła się dwudziestego października tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy Niemcy dotarli do zachodniego skraju miasta, a cztery dni później zdołali przejąć kontrolę nad jednym z największych radzieckich ośrodków przemysłowych, położonym w północno-wschodniej Ukrainie. Do tego czasu jednak większość zakładów przemysłowych w Charkowie została ewakuowana lub unieruchomiona przez władze radzieckie. Po zakończeniu bitwy Charków po raz pierwszy od początku wojny znalazł się pod okupacją, która trwała do szesnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Niemieckie oddziały w mieście działały zgodnie z rozkazem Reichenaua, który wspierał nazistowską politykę ludobójczą i nawoływał do karania tak zwanych podludzi, Żydów oraz do eksterminacji żydowskiego bolszewizmu w Europie. Rozkaz ten utorował drogę do masowego mordowania Żydów i zachęcał niemieckich żołnierzy do mordowania żydowskich cywilów na froncie wschodnim. Wszyscy Żydzi mieli odtąd być traktowani jak partyzanci, a dowódcy otrzymali polecenie, aby ich rozstrzeliwać lub przekazywać oddziałom egzekucyjnym Einsatzgruppen. Kobiety i dzieci również miały zostać rozstrzelane, aby nie pozostał nikt, kto mógłby się mścić.
Terror niemiecki w Charkowie rozpoczął się wkrótce po bitwie, kiedy to na balkonach wystawiono zwłoki kilku radzieckich dowódców, aby wzbudzić strach wśród pozostałych mieszkańców. W ciągu następnych miesięcy członkowie Sonderkommando cztery A, dowodzeni przez S S Standartenführera Paula Blobela z Einsatzgruppe C, zamordowali około od szesnastu do trzydziestu tysięcy mieszkańców, głównie Żydów. Jednym z najbardziej tragicznych epizodów była masakra z piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy to przy temperaturze minus piętnastu stopni Celsjusza około piętnastu tysięcy Żydów zostało rozstrzelanych w wąwozie Drobycki Jar. Aby oszczędzić amunicję, dzieci wrzucano do dołów żywcem, zakładając, że szybko zamarzną na śmierć. Morderstwa były kontynuowane przez cały styczeń przy użyciu furgonetki gazowej, która była ciężarówką przerobioną na mobilną komorę gazową, mogącą pomieścić pięćdziesiąt osób. Pojazd jeździł po mieście, powoli zabijając uwięzionych w nim ludzi tlenkiem węgla, który emitowany z samego pojazdu kierowany był do hermetycznej komory. Ofiary umierały w wyniku zatrucia tlenkiem węgla i uduszenia. Reinhard Retzlaff służył w Charkowie jako funkcjonariusz pięćset sześćdziesiątej Jednostki Niemieckiej Tajnej Policji Polowej, specjalizując się w załadowywaniu kobiet i dzieci do furgonetek gazowych, często przy użyciu pałek i kolb karabinów. Po załadowaniu do pojazdów ofiary, osoby starsze, kobiety i dzieci, były zagazowywane. Retzlaff potwierdził później istnienie furgonetek gazowych, mówiąc: na początku marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, podczas wizyty kontrolnej w więzieniu w Charkowie, widziałem na dziedzińcu duży, ciemnoszary, zamknięty samochód. Zapytałem członka charkowskiego dowództwa Służby Bezpieczeństwa o nazwisku Kamiński, którego znałem, do czego służy ten samochód, ponieważ wiedziałem, że ludzi do rozstrzału wywożono w otwartych ciężarówkach. Kamiński odpowiedział, że jest to metoda eksterminacji Rosjan, która pozwala zaoszczędzić dużo czasu, a ponadto eliminuje wszystkie nieprzyjemności związane z masowymi rozstrzałami. Wyjaśnił, że spaliny z silnika przedostawały się do wnętrza furgonetki i po krótkim czasie zatruwały jej pasażerów. Potem pozostało tylko wyładować zwłoki i zakopać je. Przeznaczenie furgonetki było ściśle tajne, jednak część więźniów najwyraźniej wiedziała, do czego służy. Niektórzy więźniowie stawali opór podczas załadunku do furgonetki gazowej. Byli jednak bici pałkami oraz kolbami karabinów i pistoletów. Osobiście dwukrotnie brałem udział w załadunku do furgonetki gazowej. W marcu i lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Za każdym razem zabierano około dwudziestu osób. Brali w tym udział również inni funkcjonariusze tajnej policji polowej.
W dniu, w którym tam byłem, rozegrała się straszna scena. Kobiety głośno płakały. Niektóre rzucały się na kolana, błagając o powrót do więzienia. Wszystkie zostały zamordowane. Jak przyznał później Retzlaff, brał również udział w paleniu ciał zamordowanych. Jego innym zadaniem jako członka tajnej policji było wymuszanie fałszywych zeznań od radzieckich cywilów poprzez tortury, wyrywanie włosów i kaleczenie igłami. Wśród ofiar były również kobiety i dzieci. Retzlaff wspominał później. Każda osoba zatrzymana przez władze wojskowe i wysłana na przesłuchanie do tajnej policji polowej była najpierw bita. Jeśli więzień udzielił nam potrzebnych informacji, bicie ustawało. Natomiast ci, którzy odmawiali zeznań, byli bici dalej, co często kończyło się śmiercią. Oznaczało to, że jeśli ktoś nie przyznał się do winy, był bity na śmierć, a jeśli się przyznał, rozstrzeliwano go. Retzlaff wspominał później, co wydarzyło się w miejscowości Darchaczy, położonej dwanaście kilometrów od Charkowa. Powiedział: dwadzieścia kobiet zabrano po kolei do pokoju przesłuchań, ponieważ żadna z nich nie przyznała się do winy. Zastosowano brutalne środki. Wrzuciliśmy je na ławkę, rozebraliśmy do naga i biliśmy kijami. Na mój rozkaz zastrzelono całą dwudziestkę niewinnych kobiet. Podczas pobytu na okupowanej przez Niemców Ukrainie Retzlaff brał również udział w zabijaniu cywilów pod Charkowem. Na przykład w Połtawie spalił żywcem matkę z trójką dzieci. Charków został tymczasowo odbity przez Armię Czerwoną w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, a w kwietniu tego samego roku ponownie zajęty przez Wehrmacht, niemieckie siły zbrojne. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku władze radzieckie odkryły masowe groby ofiar, w większości Żydów. Do czasu ostatecznego wyzwolenia Charkowa w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w mieście nie przeżył praktycznie żaden Żyd. Było jednak trzech Niemców i jeden sowiecki kolaborant, którzy stanęli przed sądem za zbrodnie popełnione w Charkowie. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku rozpoczął się proces charkowski, podczas którego czterech mężczyzn Reinhard Retzlaff, Wilhelm Langheld, Hans Ritz i Michaił Pietrowicz Bulanow zostało oskarżonych o udział w zabójstwach obywateli radzieckich. Bulanow został również oskarżony o zdradę za współpracę z Niemcami. Wśród osób obecnych na sali sądowej znaleźli się członkowie rodzin zamordowanych oraz wielu świadków. Każde zeznanie podczas procesu było tłumaczone na język niemiecki, a każdy z oskarżonych miał swojego obrońcę. Wszyscy trzej Niemcy zostali oskarżeni o bezpośredni udział w masowej i brutalnej eksterminacji pokojowo nastawionych obywateli radzieckich przy użyciu wozów gazowych, a także o osobisty udział w masowych rozstrzeliwaniach, wieszaniach, paleniach, grabieżach i okrucieństwach wobec obywateli radzieckich.
Wszyscy oskarżeni przyznali się do winy, a Retzlaff powiedział: przyznaję się do wszystkich zbrodni, które popełniłem na rozkaz bezpośredniego przełożonego. Gdybym ich nie wykonał, podzieliłbym los moich ofiar. Strategia obrony podczas procesu sprowadzała się do dowodzenia, że oskarżeni wykonywali rozkazy. Prokuratura przyznała, że mężczyźni rzeczywiście działali na rozkaz przełożonych, ale uznała to za niewystarczającą linię obrony. W trakcie postępowania prokurator zapytał Reinharda Retzlaffa, czy zdarzyły się przypadki fabrykowania spraw i fałszowania dowodów, na co Retzlaff odpowiedział: tak, zdarzało się to dość często. Można powiedzieć, że była to całkiem normalna procedura. Proces zakończył się osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku i cała czwórka została skazana na śmierć. Wszyscy oskarżeni złożyli jednak wnioski o ułaskawienie. Podczas gdy Wilhelm Langheld przyznał, że osobiście bił kobiety na śmierć, zaznaczając jednak, że nie był w tym odosobniony, mówiąc: cała armia niemiecka taka jest. Zeznania Retzlaffa miały inny charakter. Powiedział: chcę otworzyć oczy niemieckiemu narodowi na czyny faszystowskich najeźdźców. Z tego powodu proszę o ułaskawienie i danie mi szansy powrotu do Niemiec, bym mógł wcielić moje pragnienie w czyn. Jednak ich prośby zostały odrzucone. Egzekucja, która miała miejsce dziewiętnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku o godzinie jedenastej na placu miejskim w Charkowie, odbyła się publicznie i stała się sceną horroru. Niektórzy zagraniczni korespondenci twierdzili, że pięćdziesiąt tysięcy osób było świadkami egzekucji w pokrytym śniegiem centrum miasta. Amerykański dziennikarz Edmund Stevens opisał egzekucję następująco. Wszystko trwało zaledwie kilka chwil. Oskarżonych wsadzono na tył czterech otwartych ciężarówek i postawiono na stołkach. Następnie na ich szyjach zawieszono pętle, nie zasłonięto im oczu. Podczas przygotowań trzech z czterech więźniów musiało być podtrzymywanych. Bulanow zemdlał, Ritz i Retzlaff zbladli jak ściana. Ślina ciekła im z ust, a kolana się pod nimi ugięły. Tylko Langheld, stary żołnierz, pozostał sztywny jak drut, nie drgnął ani razu. Po wyregulowaniu stryczków na sygnał ciężarówki ruszyły, a czterech mężczyzn zostało wisząc i wierzgając w powietrzu. Po egzekucji z tłumu rozległ się głośny okrzyk radości. Czterech mężczyzn stracono metodą krótkiego spadu, w której ciało nie spada ze zbyt dużej wysokości. Spowodowało to męczącą śmierć przez uduszenie, która trwała od dziesięciu do dwudziestu minut. Proces w Charkowie, w którym skazano tych czterech mężczyzn na śmierć przez powieszenie, był pierwszym przypadkiem osądzenia niemieckiego personelu za zbrodnie wojenne przez aliantów podczas drugiej wojny światowej i po jej zakończeniu.
Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.